Witajcie! Ostatnimi czasy chodzą pogłoski, że ekipa Grand Toura, czyli dawna ekipa Top Geara, Jeremy Clarkson, Richard Hammond oraz James May są w Polsce. I jest to prawda. Początkiem tygodnia, w poniedziałek albo we wtorek, byli oni w Gdyni oraz w Gdańsku, gdzie przemieszczali się takimi samochodami jak Chevrolet S S R, Mitsuo K D S D oraz Crosshill Convertible. No i tymi samochodami przemieszczali się oni po porcie w Gdyni oraz po rynku w Gdańsku. Następnego dnia pojechali na Tor Poznań, gdzie zapewne testowali te samochody, ścigali się, no wiadomo jak to u nich w programie. A dodatkowo na torze mogli oni testować polski samochód Izera. Po wyjeździe z toru pojechali oni do Świebodzina, a ich następne miejscowości do odwiedzenia to Żagań, Kraków oraz Pustynia Błędowska. Ja osobiście z niecierpliwością będę wyczekiwał na ten odcinek. Dodam jeszcze, że ekipa podczas tej wyprawy wyprodukuje dwa odcinki specjalne. Właśnie jeden będzie tutaj w Polsce, a drugi będzie w krajach Skandynawii. Patrząc na te poprzednie odcinki specjalne, myślę, że ten odcinek z Polski będzie wyemitowany gdzieś w grudniu, przed świętami Bożego Narodzenia. Przyjdzie nam na ten odcinek trochę czekać, ale z pewnością będzie warto. Możecie pisać w komentarzach pod filmem, czy widzieliście gdzieś ekipę Grand Tour, a jeżeli tak, to w jakim mieście. W tym filmie to już by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!